Dzień dobry. Nazywam się Divine, pochodzę z Filipin, ale mieszkam w Krakowie. Dziś chciałabym przedstawić kilka zwierząt po polsku. Zaczynajmy. Pies. To jest pies. Pies. Kot. I to jest kot. Koń. I to jest koń. Krowa. To jest krowa. Owca. To jest owca. Świnia. I to jest świnia. Świnia. I kurczak. I to jest kurczak. Zając. I to jest zając. Lew. I to jest lew. Tygrys. I to jest tygrys. Słoń. I to jest słoń. Słoń. Małpa. I to jest małpa. Żaba. I to jest żaba. Żaba. Wąż. To jest wąż i ja. Panda. I to jest panda. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!